Siema, siema, z tej strony Angela. Witam Was w czwartym odcinku, jak robimy zadania dnia. Teoretycznie to powinien być już ostatni odcinek, yy, ale tak nie będzie, o tym za chwilę. W każdym bądź razie ja na koncie mam już dziewięć zadań dnia zrobionych, także dziś wystarczy mi, że zrobię jeszcze tylko jedno z tych zadań i dostanę milion dolarów, co oczywiście zaraz zobaczycie. Yy, powiedziałam, że nie będzie to ostatni odcinek, bo, bo będę nagrywać nadal yy, te zadania dnia. Zrobię te, te odcinki troszkę krótsze, takie po prostu, żeby wam pokazać, w jaki sposób, yy, co zrobić, żeby ukończyć te, te zadania, które nadal się będą pojawiać, bo na pewno nie wszyscy robili tak na bieżąco zadania, więc myślę, że niektórym z was to się przyda. Dlatego nadal będę nagrywać. No, a na dziś plan jest taki. E, zrobimy sobie te trzy, te trzy zadania, czyli po pierwsze wziąć udział w walce na zmianę. E, wszyscy macie to samo zadanie. E, no i jeszcze dwa, pójść do kina i skorzystać z testosteronu, z testosteronu żarłacza. E, zaraz je sobie zrobimy i po pierwszym z nich, czyli po walce na zmianę, na moim koncie powinno pojawić się już troszkę więcej kasy. Obecnie mam ile? Mam pięćdziesiąt pięć milionów, także po zrobieniu tego zadania powinno się pojawić pięćdziesiąt sześć. Czekamy na to. <laughs> Dobra. Żeby zrobić to pierwsze zadanie, czyli wziąć udział w walce na zmianę, moglibyśmy do tego przejść przez telefon i tutaj kliknąć sobie szybką akcję, później wejść, gdzieś tu jest arena. Mm, mm, mm. O. Yy, nie, nie to. Gdzie to jest? O, seria na arenie. Okej. Moglibyśmy przez to wejść, tylko że <laughs> nie ma żadnej pewności, że wylosujemy właśnie ten tryb walka na zmianę, no bo tych trybów na arenie jest wiele, no nie jest podaj bombę, jest mm, coś tam z flagami. Także tutaj, tutaj wybierze nam tylko losową, niekoniecznie trafimy na walkę, na walkę na zmianę, także lepiej jest kliknąć sobie opcję, online, akcje, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i tutaj mamy arenę wojny.
I troszkę niżej. O proszę. Jest walka na zmianę jeden, walka na zmianę dwa i walka na zmianę trzy. I dokładnie w taki sposób ja sobie będę szukać teraz akcji. No, powiedzmy, że walka na zmianę jeden, wybierz. Okej. Dobra. Szukam akcji i widzimy się za momencik. Okej, nic dziwnego, bardzo szybko znalazło mi walkę na zmianę, bo wszyscy gracze mają to zadanie do zrobienia, żeby, e, no, żeby ukończyć zadanie dnia. <laughs> A także bardzo szybko mi znalazło jakąś akcję tego typu. Nie pamiętam dokładnie, o co chodziło w tym trybie, ale się zaraz dowiem. Yy, nie wiem, co warto wziąć. W sensie, jaki pojazd warto tu wybrać. Yy, ja wybiorę swojego brumka. Tylko strój bym sobie zmieniła na jakiś fajniejszy. O, na ścigacza. Może być. A co inni wybrali? O, właśnie. W którym, w którym teamie byłam? W zielonych chyba, tak? Okej. No dobra, potwierdź. Gotowy do gry. E, przeczytam sobie, o co chodziło w tym. Aha, czyli, czyli tylko jedna osoba y, będzie z, nasz, z teamu będzie na, na mapie się tłuc, <laughs> że tak powiem. A, a reszta będzie czekać i ewentualnie ta osoba, która jest, y, która aktualnie gra, a reszta czeka, y, może, może podjechać i, i się wymienić z kimś. Okej, no i chodzi o to, żeby, żeby po prostu zabić wszystkich <laughs> i tyle. Dobra. No to zaczynajmy. Czyli ja czekam. Fajnie. Kamerkę mogę sobie włączyć i mogę latać dronem. A, niekoniecznie mnie to interesuje. Ale tam jest koło fortuny. Idę do niego. Przynajmniej tyle mogę. Obserwować? Jak obserwować? Nie mogę zagrać? A, bo tamten gra chyba, tak? Nie, czekaj. Czy ja tu do drona po prostu wchodzę? Aha, kurde. A w niektórych trybach tutaj było tak, że, że tu jest koło takie fortuny i można sobie za, za jakąś tam kasę y, zakręcić i coś tam wygrać. Hm. Dobra, widzę na górze czas jest i po upływie tego czasu y, rozumiem, że będzie zmiana.
Hmm, tam jeżdżą. No proszę. Żaden z mojego teamu. Mój jest zielony. Gdzie ten zielony? Tu jesteś, ziomek. O, chyba jedzie na zmianę. <laughs> Tak. Jak się nie mylę, to wjeżdżając właśnie tutaj do takiego teoretycznie pit stopu można zrobić tą zmianę. O, ale dostał. Od różowego. Gdzie uciekł tutaj? Dobra, czyli ten tryb jest dość nudny, bo będziecie długo czekać. Mm, wiecie co, chyba troszkę sobie to przyspieszę i po prostu... Jak będzie moja zmiana, to do was wrócę. Myślę, że tak będzie ciekawiej niż czekać tutaj na moją zmianę. Wiecie co, jednak do was wracam, bo pojawiły się tutaj nowe opcje przy tablecie. Mogę latać dronem bojowym i mogę jeździć R C Bandito. Mogę pułapki włączać i sterować wieżą ostrzałową. Dlatego coś tu się pobawimy. Powiedzmy, że R C Bandito, bo on może, e, się zdetonować. Więc myślę, że kogoś mogłabym tu zniszczyć. Czekaj, e, rozstawić linę dwa razy, aby skoczyć, e, zdetonować. Okej, muszę L jeden przytrzymać, żeby się zdetonować mistrzowsko. Chodź tu, mistrzu, będę cię detonować. Chodź tu. O, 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 o. No. A, za długo. Ej, mistrzu, ty jesteś ze mną. Nie rób mi takich rzeczy. O, tu są chłopaki. Psz, psz. No, no. No i? Zrobiłam mu coś? Ta, udaje mi się zniszczyć jakiegoś Iwana, mistrzowsko. Ty, mogę jeszcze raz. Dobra, R C Bandito. Hihi. Czyli jednak nie jest taki słaby ten tryb. Można się pobawić nawet jak się czeka. <laughs> Kogo by tu zabić? Za mną chyba jedzie gość, nie? Ty. A może tutaj? O, fioletowego trzeba puknąć, bo ich jest jeszcze trzech. Chodź na tu.
Kurde. Ej, co się stało? A, teraz moja kolej. Nagła śmierć? Udaj się na arenę. Stru! O ty, mistrzuniu mój. Ale mnie ciachną. Muszę wrócić na górę. Będę cię bronić, ziom, ale musisz odejść. Ej, no co ty mi zajeżdżasz drogę? No nie, tak być nie może. Ty, nas jest dwóch, a ich jest po jednym. Mamy przewagę, ziom, mamy przewagę, trzeba to wykorzystać. A ja mam czym strzelać. No, no, strzelaj. Kurde, chodź tu. No, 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 no. Ale mam zeza. Zniszczę cię. Haha, spoko. O kurde. R C Bandito. <laughs> Chyba na mnie polują. Gdzie tu się wyjeżdża na górę teraz? Chyba tędy. Tu wicemistrza. Chodź tu. Chodź tu, masz dominatorka takiego słabego. Ej, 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 ty. Dobra, muszę go trochę dogonić. O, ktoś go unicestwił. I to nie byłam ja. Dobra, teraz fioletowy został jeszcze. O nie, teraz wszyscy będą na mnie. Tam już widzę, R C Bandito jeździ.
Got my pistons pumping, all eight hundred horses running.
No.
one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering.
Dawaj, dawaj. Strzelaj. Gol! <laughs> Haha! Chyba wygraliśmy. Super. dziesięć tysięcy. Wow. No nie powiem, że się opłacało, ale mistrzowsko, ziomek. Hmm, także w każdym bądź razie opłaca się tutaj wziąć y, jakieś autko, jeżeli macie niestandardowe, y, z jakąś bronią. Dobra. Koniec tego. Swobodna rozgrywka, tak jak wszyscy widzę. <laughs> Wszyscy pewnie weszli, żeby tylko to zadanie dnia ukończyć. Nic dziwnego.
Dobra, ładowanie, także przyspieszymy to. Okej, pojawiłam się. Nie będę was zabijać. Tylko wy też mnie nie zabijajcie. Łup, no. Ty goś do mnie sz- <laughs> Kurde, nie mam głosu włączonego, nie, nie słyszałam, że mnie namierza. Dobra. <clears throat> Zadzwonię sobie do ubezpieczyciela, niech mi oddadzą mojego opresorka. Tak, na szybciutko. <clears throat> Mhm. Teraz zerknijmy sobie zadania dnia. Wziąć udział w walce na zmianę zakończone. Yy, zakończone i... O. I nie mam pięćdziesięciu sześciu milionów. Mhm. Coś jest nie tak. Czyżby mi nie zapisało jakichś zadań zrobionych? Czyżby mi nie zapisało? Coś jest nie tak. No nic, zrobimy sobie jeszcze jedno. <clears throat> Zróbmy sobie jeszcze jedno zadanie. Gdzie ten opresorek? Przywołam go sobie i zrobimy kolejne zadanie, czyli pójdziemy do kina. No co jest? Czemu mi się... Ej, mechanik, odbieraj. Ewentualnie może zacznijmy... Wybacz. Co to ma, co to ma znaczyć wybacz? Dobra, to zróbmy to drugie zadanie, czyli skorzystać z testosteronu żarłacza. Żeby to zrobić, trzeba sobie zadzwonić do Bruce'a. Do ziomka Bruce'a. Gdzie jesteś, Bruce? Brucey. I ziomek Bruce rzuci nam ten testosteron. Proszę. Testosteron żarłacza tempogłowego za pięćset dolców. Gimme that, man. No. Nic co się będzie działo? Hmm. A, ja muszę sobie podjechać pod to. Okej, okej, stój. E, tego nie chcę. <clears throat> Mechanik się na mnie wypiął.
Spróbuję jeszcze do niego zadzwonić. A, to jest blisko, spoko. Ale i tak jakby mi tutaj opresorka przywiózł, to by było fajnie. Ej, man! Deluxo, kuźle. No tu się nie chcę strzelać, ja chcę ten, tego, tą pigułę wziąć i tyle. Gdzie ta piguła? Gdzieś tu przede mną. Tam. A, tutaj jest, okej. Dobrze. Czyli mam minutę, żeby sobie robić jajca z ludzi, okej. To postrzelajmy. Gincie, giń, giń. Gincie wszyscy. Zrobimy rozróbę, jakiej nie widział nikt. <clears throat> Nie widzę tu więcej. O, tam jesteście. Wy też gincie. Nie bądźcie inni. Jeszcze cztery sekundy. Koniec. O nie, teraz zginę. <clears throat> Schowaj się. Nie ma co się chować. <laughs> Sorry, ziom. I'm dead. Dobrze. <clears throat> Fajnie, policja przestała mnie gonić. Zadania dnia. Skorzystać z, testoro- z testosteronu żarłacza zrobione. Ale nadal nie widzę tego miliona. Coś mnie tu w jajca robią.
<clears throat> Przecież ostatnim razem... Ostatnim razem jak... E, gdzie jest kino? Tu. Idziemy do kina, zrobimy jeszcze to trzecie zadanie. O, ty masz pruszaczkę, ziomek. Oddaj to. <clears throat> Zrobimy sobie jeszcze to trzecie zadanie. Eee, I kurde, nie wiem, czemu jeszcze nie dostałam tego miliona. Bo ostatnim razem, kiedy też była taka akcja, że za zrobienie dziesięciu zadań dnia dostawało się milion, to po zrobieniu tego dziesiątego zadania dostawałam milion od razu. A tym razem tak nie jest i coś mi tu nie pasuje. Musicie mi dać znać, czy wy dostaliście, bo kurczę, coś tu jest nie tak. Nie, z minigunem nie wchodzimy. O nie! Godziny seansów od dziesiątej do... A która jest? Szósta rano. O my. Aha, to jeszcze są seanse. Dobra. <clears throat> To w takim razie ja to troszkę przyspieszę yy, i wrócę do tego kina, jak będzie już po dziesiątej. No i wrócę do was. <laughs> Okej, jest już po dziesiątej. Jest już po dziesiątej, także wracam do was i idę do kina zrobić ostatnie trzecie zadanie na dziś. dwadzieścia dolców. Co to za film będzie? Okej, dzięki. Spoko. Mm, zadanie ukończone, trzydzieści tysięcy dostałam, bo zrobiłam wszystkie trzy zadania na dziś. Ale co mnie martwi, nadal nie dostałam tego miliona. <laughs> Nadal mam pięćdziesiąt pięć milionów, a powinno być już pięćdziesiąt sześć. Troszkę mnie to martwi. No cóż, nie wiem. Mm, jeśli robiliście tak samo na bieżąco te wszystkie zadania jak ja, czyli zrobiliście w czwartek trzy, później w piątek trzy, później w sobotę trzy, czyli mielibyśmy już dziewięć i dziś jest niedziela, czyli teoretycznie tylko jedno wystarczyło do, do ukończenia tego, e, eventu i, i dostania miliona. Mm, to dajcie znać, czy, czy dostaliście ten milion. Bo jeśli wy dostaliście, a ja nie, to znaczy, że nie zapisało mi jakichś e, zadań, które zrobiłam.
Oj, szkoda by było. Ewentualnie, jeśli też nie dostaliście, a zrobiliście już dziesięć zadań w ciągu tego tygodnia, no to chyba dostaniemy ten milion, e, dopiero w czwartek. Na to by wychodziło. No nic, dajcie znać, czy, czy dostaliście ten milion już, czy nie, jeśli zrobiliście dziesięć zadań. I w takim razie widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Zrobi-, zrobimy sobie kolejne zadania dnia, jakie będą. <laughs> I zobaczymy, czy wtedy dostanę milion. <laughs> Dobra. To w takim razie ja się żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć!